Dzień dobry.
Dzień dobry, tak?
No, y, właśnie tam oglądałem wasze filmiki na stronie, no i właśnie wpadłem w ten sam problem, <laughs> co to naciągacze tam naciągają. Popłynąłem sto pięćdziesiąt tysięcy. I akurat ta sama pani, to na tych filmikach z panem gada, to chyba ze mną gadała, bo ona w tamtym roku ze mną gadała. Ale najgorsze jest to, że ja sobie sam ich wyszukałem, to nie, że oni dla, do mnie dzwonili, tylko ja ich wyszukałem i sam tam zadzwoniłem, nie?
Znaczy pan się skontaktował, oni zadzwonili.
No, ja się skontaktowałem i oni zadzwonili, no i
Kliknął pan na reklamę, zarejestrował się i tak dalej.
tak, i ten kod A małe, A duże, jeden, od jeden do sześciu i popłynąłem właśnie i tak od czterech miesięcy mam totalną blokadę kont i, i, i wszystkiego, no. Zresztą pan zna sprawę, jak to funkcjonuje, także ja tylko chciałem tak powiedzieć, nie, bo tak nie dało mi to sumienia, że tylko oglądam, a nie mogę się nikomu pożalić.
Wpłacał pan e, przelewem czy kartą jakoś na przykład?
Powiem panu tak, na początku, na początku było tak, że musiałem wpłacić dwieście euro, nie? No, czy dwieście pięćdziesiąt było tak, o, dwieście pięćdziesiąt euro na start, żeby w ogóle uruchomić giełdę.
Mhm.
No i tam niby zarabiałem, nie? Miałem już tam prawie osiemnaście tysięcy dolarów zarobione. Za, nie wiem, półtora miesiąca wyskoczyło to, że bitcoin spadł automatycznie tam na siedemnaście tysięcy dolarów, no i jeszcze mnie naciągnęli na tego bitcoina, nie? Żeby go kupić. Kupiłem tego bitcoina za praktycznie sto dwadzieścia tysięcy złotych i zarob...
Tak, ale, ale przelewem czy kartą pan płacił?
No. Yy, powiem panu tak, robiłem to przelewem. I wszystkie te przelewy, co robiłem, to szły na Kanadę.
Zgłosił pan na policję też?
Tak, ja już byłem na policji, już byłem chyba sześć razy, bo powiem panu tak, na koniec z tego wszystkiego zostałem, jak to się powie, słupem internetowym, bo się okazało, że tam niby jak zainwestowałem tam te sto, sto dwadzieścia tysięcy, to tam później na koniec już mi pokazywało saldo, że zarobiłem siedemdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Żeby to wszystko odzyskać, to musiałem niby tam podatek do, do Kanady wpłacić, musiałem, później mi A M L wysłał, że muszę mieć równowagę na swoim portfelu finansowym i się zaczęło.
Płacić. Mhm.
Niby ten analityk finansowy, tak zwany, on mi się przedstawiał, dzień w dzień żeśmy gadali, Paweł Szpigiel, tak się, tak się przedstawiał.
I tak jak mówił, o tej godzinie zawsze dzwonił. Prawie rok czasu to wszystko trwało. I kurczę, powiedział, dobra, pomożemy panu i dziennie przychodziły do mnie przelewy. Otwarłem jeszcze dwa konta bankowe, żeby te przelewy podzielić, żeby nie szło wszystko na jedno konto. No i dziennie tak przepływało przez moje konto, tak mogę powiedzieć, no około dwudziestu tysięcy złotych, żeby z, y, zebrać tą, niby tą równowagę tych środków, co mam w dolarach na tej, na bitcoinie, nie?
I jak, jak pan dostawał te środki, to gdzieś pan je musiał e, przerzucać dalej, tak?
Tak, tak. I to od różnych osób przychodziły, z całej Polski.
Mhm.
Różne nazwiska, y, różne te i po prostu przychodziło to wszystko. Ja to, przewal- ja to sam przewalutowałem sobie na, na moim koncie i sam wysyłałem na to konto, co miałem podane, żeby po prostu wpłacać na ten portfel finans, y, finansowy, nie?
Mhm.
No i już była prawie końcówka. Przez moje konta przeszło około dwieście, tam chyba siedemdziesiąt tysięcy złotych. I za parę dni później z jednego banku, z drugiego banku przyszły takie, takie powiadom- powiadomienia od klientów, no, że ta i ta osoba żąda na przykładowo tysiąc złotych, to mi wpłaciła z powrotem.
Mhm. Zwrot. Tak, tak.
I już była blokada konta, nie? I się zaczęło.
Mm.
I wszystko zaczęło się blokować i kurczę, za chwilę policja i, i straszenie, no.
No, stał się pan słupem. Po prostu księgowym, ich, ich księgowym. Eee, jedyne co, e, znaczy tak, od razu powiem, że e, musi pan bardzo uważać z tego powodu, że mm, oni w momencie, ponieważ został pan e, zrobiony to na dużą kwotę, oni mają całe gotowe scenariusze, co dalej z panem mogą zrobić. Czyli mogą dzwonić do pana, już pomijam nowe inwestycje jakieś, ale mogą dzwonić na przykład jako K N F, jako jakaś inna tam firma, jako firma windykacyjna, że znaleźli, no właśnie, no właśnie, że znaleźli, znaleźli tam tych, co, co pana obrobili i tak dalej.
Mhm. Tak, tak. No, dzwonili właśnie, raz był taki numer właśnie, no i
No i znowu tutaj będą starali się pana zrobić, tak, na następne pieniądze.
no, no. No, no.
Jeżeli pan usłyszy od kogokolwiek, że od tego oszusta jest pan w stanie odzyskać kasę, to od razu jest to fake. Od razu, z założenia.
No to, no, no, już, już do mnie doszło to wszystko teraz, to już jestem teraz świadomy tego wszystkiego, nie?
Nie może się pan dać zastraszyć, bo, bo też będą straszyli nam C I A, F B I i innymi trzyliterowymi e, rzeczami.
No, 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 no. Tak, tak.
E, niech pan nie wierzy, nie wierzy totalnie w nic, bo mówię, tutaj na sto procent będą dalej do pana dzwonić, tak, i będą, będą kombinować e, co i jak.
O, o.
Dobrze, że pan zgłosił e, to na policję. Może pan spróbować zadzwonić do jakiejś firmy, takiej właśnie kancelarii, tylko prawdziwej e, kancelarii.
Tak, tak.
Natomiast takie kancelarie Nie wiem, czy odzyskują, czy nie odzyskują, natomiast one mogą zrobić dokładnie to samo, co pan, czyli zgłosić się do banków, do innych instytucji, które tutaj pośredniczyły w przekazywaniu pieniędzy, spróbować od nich odzyskać, tam, że, że jakiś tam czegoś nie dopilnowali na przykład albo coś takiego, tak?
Aha. No, no, no.
Dlatego się pytałem, czy na przykład kartą pan płacił, bo wtedy jest procedura chargeback na przykład.
Mm.
Natomiast tu na pewno te firmy, różne kancelarie wezmą pieniądze za to, ale mówię, nie daję gwarancji, że to, to pomoże, natomiast to samo może pan sam za darmo, tylko tyle, że pan musi się w to wdrożyć, tak?
Mm.
No to czas, czas wkurzanie się na pewno przy tym i, i tak dalej, nie?
No, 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 no. No, to już nerwów tyle zżarłem przy tym wszystkim, że już, już, już po prostu mógłbym książkę pisać o tym wszystkim, nie? Co się tam wydarzyło, te wszystkie przekręty, co jak tak sobie wspomnę do tyłu wszystko, nie?
Mhm.
No, wydawało się wszystko takie wiarygodne, kurczę, mówi, godzina osiemnasta, będę dzwonił do pana, będziemy tam coś obstawiać, tego, za dwie osiemnasta dzwoni, ja mówię, no kurczę, no kurczę, gościu wiarygodny, no kurczę, się tak interesuje. Mówię, jakby mnie chciał wykiwać, to mnie wykiwie w ciągu miesiąca, może dwóch, ale nie prawie dziewięć miesięcy to wszystko leciało, nie? To się ciągnęło tyle czasu, że ja już po prostu, tak samo mi i żona mówi, no kurczę, nie da się naciągnąć i ten, ja mówię, no kurczę, no tyle czasu to już leci. Myślę, że to nie jest żaden kant, no, że, że, że ten, nie? Ale tu, tak jak mówię, no co chwilę coś było, jakiś podatek, jakiś ten, tu A M L znowu chciał jakieś potwierdzenia.
Bo to tak działa.
No, ja, ja wszystko zmieniłem dokumenty, bo po prostu już pod koniec, jak byłem w banku, okazało się, że była próba wyłudzenia na mój dowód, bo na tym y, y, Binance, co się tam rejestrowałem, to wiadomo, z dowodem i z wszystkim tam musiałem przykryć parę cyferek, no ale i tak to wszystko nic nie dało, bo poszedłem do banku później po tym całym wszystkim i się okazało, że dwa razy była próba wyłudzenia na moje dane y, jakiegoś kredytu czy tam y, czegoś, nie?
Mhm.
I ja w tym samym dniu od razu zniszczyłem dowód, powiedziałem, że go zgubiłem, bo procedura, jakbym go chciał tam zablokować czy coś, to jest dużo, dużo większa, to lepiej go zgubić, powiedzieć, że się zgubiło, niż, niż ten, to nie chcą bynajmniej nic wiedzieć więcej, nie, na ten temat. No i, i, i wszystkie dokumenty pozmieniałem, nowy, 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 nowy dowód, wszystko, no i na razie mam chwilę spokoju, ale tak jak pan mówił, niedawno dzwonił też gościu do mnie, no że mamy y, tu w pana bazie jakichś tam danych, y, ma pan, skąd pan ma osiemdziesiąt tysięcy, prawie osiemdziesiąt tysięcy dolarów na koncie? A ja sobie tak myślę, no kurczę, skąd ten gościu tak trafił na to? Ja mówię, no, a ja, a ja mu mówię, panie, zainwestowałem, niby zainwestowałem, no ale już na moim koncie siedzi policja, postraszyłem też tego gościa troszkę, prokuratura.
No mówię, to jest, to jest też oszustwo.
Ja mówię, ja dzisiaj nie mam czasu, jeżeli chce pan, może pan do mnie jutro zadzwonić. Następnego dnia cisza, do dzisiejszego dnia. <laughs> Po prostu przestraszyli się i ten.
Proszę nie ufać nikomu. Jeżeli ma pan jakieś wątpliwości co do jakiejś strony czy czegoś, prosimy o kontakt, czy tam mailowy, czy właśnie telefoniczny i bez, bez problemu pomożemy, tak?
Nie, nie. No. No, przynajmniej mogę komuś coś powiedzieć, co ktoś wie, o co chodzi. <laughs>
Bo to ciężko wytłumaczyć, tak? Ludzie, ludzie nie.
To, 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 to nie idzie tak komuś powiedzieć, a no wtopiłem, wtopiłem kurczę sto pięćdziesiąt tysięcy, a co żeś zrobił? No tam i tam, no ale jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi,
I tak, i tak nie skum-, tak, nie zrozumieją. Nie ma szans, nie ma szans.
no właśnie, właśnie. I tak to się skończyło.
Przykro mi bardzo, nie? No, nie jesteśmy w stanie tutaj.
No trudno, no teraz już jest kapusta, jak to się powie, po obiedzie i, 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 i no, mam taką nadzieję.
Ale niech pan będzie dobrej myśli, tak, że, że bo to, to
Jeszcze małe światełko w tunelu jeszcze jest, że może coś się tam wydarzyć, ale okej.
oczywiście, że tak. Dziękujemy w takim razie za kontakt.
No dzięki również.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.